Dziewczyny, kolor khaki x2757 khaki. Piękny ten szalik, słuchajcie, <laughs> genialny. I kolory, ja Wam tak rozłożę go całkowicie. Tu macie oliwkę, szarość, nie wiem, czy dobrze złapie kamerka kolory. Zobacz, jak on jest ogromniasty. Jak dziewczyny nieraz sobie siedzimy w pracy, nie? Jest zimową porą, nawet sobie dziewczyny zrobić tak i paskiem, zrobić sobie z tego a la etole też można, też będzie fajnie wyglądało do spódnic. Petarda. To jest kolor khaki. Jeszcze założę Wam jeden. No super to wygląda. Niebieski, śmietanka, szarość i to wszystko jest w połączeniu z fango. Tu macie też od razu inspirację do kolorów. Jakie kolory możecie nosić? Sukienka jest kawowa, a szalik nadal wygląda przepięknie. x2757 fango. Karmel lub khaki. Kolory piękne. Ten zachwyca mnie, uwielbiam i on będzie super wyglądał do jasnych stylizacji, takich śmietanowych, do jeansowych, do fangowych, ale i do kawowych. Także dziewczynki, widzicie do ilu kolorów. Zapraszam.